Mój podstępny brat Paweł okradał naszą umierającą mamę, więc go zdemaskowałem, a ona wyrzuciła go z domu. Wrócił, by znów kraść, więc tym razem wezwałem policję. I właśnie wtedy mama wyjawiła o nim okropny sekret. Moja matka umierała na raka płuc. Pamiętam, jak wszedłem do jej pokoju i zobaczyłem mojego brata kradnącego jej drogie, importowane leki, których potrzebowała do uśmierzania bólu. Zażądałem, żeby powiedział, co robi. Chociaż na początku zaprzeczał, naciskałem na niego tak długo, aż w końcu pękł i wykrzyczał: dobrze, kradnę je. I wiesz co? Robię to każdej nocy. Za każdym razem, gdy idzie spać, wchodzę, całuję ją w czoło i mówię: dobranoc, mamusiu, a potem sięgam pod łóżko i kradnę kilka kolejnych. Czy to chciałeś usłyszeć? Ale to nie było wszystko. Posunął się nawet do tego, że przekonał naszą mamę, że gubi swoje leki i pomagał jej ich szukać. Zapytałem go, dlaczego to robi, a on wyjaśnił, że je sprzedaje, bo jest winien pieniądze bardzo złym ludziom. Jego logika była taka, że mama i tak umrze, więc on równie dobrze może ratować własne życie. Według niego właśnie tego by chciała. W tym momencie straciłem panowanie nad sobą i zacząłem krzyczeć. Nazwałem go żałosnym, tchórzem, obrzydliwym wymysłem na syna. I właśnie wtedy drzwi się otworzyły i weszła nasza mama. Wyglądała słabo i krucho i wiedziałem, że prawda ją zmiażdży. Zaczęła natarczywie pytać, co się dzieje. Milczałem, ale ona zażądała, żebym jej powiedział. Rozejrzałem się i cicho powiedziałem jej, że Paweł kradnie jej leki i planuje je sprzedać dla pieniędzy. Wyraz jej twarzy zranił moje serce. Nigdy tego nie zapomnę. Łzy napłynęły jej do oczu i spojrzała na Pawła, który wpatrywał się w podłogę zawstydzony. Zapytała go, czy to prawda, a on stał tam i kiwnął głową. Próbował się tłumaczyć, wspomniał, że ma poważne kłopoty i jest przerażony, ale nie wiedziałem, co miał na myśli, mówiąc poważne. Patrz. Byłem, jak jej serce pęka na moich oczach. Potrząsnęła głową, a łzy spływały jej po twarzy. Nastała długa cisza. Paweł nie miał odpowiedzi. Stał tam, wyglądając jak mały chłopiec przyłapany na robieniu czegoś złego. Mama w końcu wróciła do salonu, ale nie wcześniej, niż rzuciła Pawłowi ostatnie spojrzenie pełne rozczarowania. Byłem zbyt zły, by czuć do niego litość. Nie mogłem uwierzyć, że mógłby zrobić coś takiego. Przez kilka następnych dni Paweł i ja ledwo ze sobą rozmawialiśmy, a kiedy już to robiliśmy, było to zimne i niezręczne. Byłem na niego wściekły, a im więcej o tym myślałem, tym bardziej zdawałem sobie sprawę, że w tej historii musi być coś więcej. Paweł zawsze był typem lekoducha, ale to było nowe dno nawet dla niego. Zacząłem grzebać, próbując dowiedzieć się, co tak naprawdę się dzieje. Paweł zawsze był osobą, która potrafiła wyjść z każdej sytuacji dzięki swojemu urokowi. Był duszą towarzystwa, ale urok nie wystarcza na długo. Dowiedziałem się, że spędzał dużo czasu w Sopocie, w jednym z kasyn. Na początku myślałem, że może po prostu tam jeździ, żeby odreagować, ale potem odkryłem, że grał nałogowo. Nie był to mały dług. Był winien tysiące złotych ludziom, którzy kręcili się po kasynie. Domyśliłem się, że to jacyś gangsterzy. Wiedziałem, że nie pozwolą mu tak po prostu odejść, jeśli nie spłaci długu. Sprawdziłem więc konta bankowe mamy i zobaczyłem, że wypłacono z nich duże sumy pieniędzy. Sprawdziłem, kto był odbiorcą i wszystko stało się jasne. Mój brat nie tylko zabierał jej leki przeciwbólowe, ale także wykradał pieniądze z jej konta, aby sfinansować swoje uzależnienie. A ona już i tak z trudem opłacała swoje rachunki medyczne. Ciągle jeździła na wizyty związane z leczeniem raka, a opłaty powoli, ale systematycznie opróżniały jej konto, zwłaszcza teraz, gdy nie mogła już pracować. Musiałem porozmawiać z Pawłem. Nie mogłem pozwolić, żeby mu to uszło na sucho, bez względu na jego powody. Kiedy go skonfrontowałem, zrobiłem to późno w nocy w kuchni. Wiedziałem, że lubi podjadać. Zaskoczyłem go, gdy robił sobie kanapkę. Powiedziałem mu, że musimy porozmawiać i wyłożyłem wszystko, co wiedziałem. Paweł zamarł i upuścił nóż, który trzymał. Oparł się o blat. Myślałem, że będzie wszystkiemu zaprzeczał, ale wtedy się przyznał. To było tak, jakby cała walka z niego uszła. Po tym, jak wszystko z siebie wyrzucił, przeprosił. Powiedział, że nie chciał, żeby to zaszło tak daleko i myślał, że poradzi sobie z nałogiem, a teraz nie wie, co robić. Powiedział mi, że tamci ludzie zrobią mu krzywdę, jeśli nie dostaną pieniędzy do końca następnego miesiąca. Osunął się na jedno z krzeseł przy kuchennym stole i ukrył twarz w dłoniach. Stałem tam i gapiłem się na niego. Chciałem mu współczuć, ale nie mogłem. Nie po tym, co zrobił mamie. Powiedziałem mu, że musi odejść. Nie mógł tu zostać i dalej okradać mamy. Paweł nie dyskutował. Po prostu kiwnął głową, wyglądając na pokonanego. Spakował swoje rzeczy i wyszedł. Przez chwilę poczułem ulgę. Przynajmniej nie będzie tu sprawiał więcej kłopotów. Ale ta ulga nie trwała długo. Stan zdrowia mamy zaczął się pogarszać. Rak się rozprzestrzeniał, a leki nie wystarczały już, by uśmierzyć ból. Cierpiała w ciągłej agonii, A ja nic nie mogłem zrobić, żeby jej pomóc. To mnie niszczyło, patrzeć jak cierpi. Prosiła mnie, żebym wybaczył Pawłowi, ale nie mogłem. Za każdym razem, gdy myślałem o tym, co tacio o zrobił, krew się we mnie gotowała. Próbowałem skupić się na opiece nad mamą, ale to było trudne. Złość mąciła mi w głowie. Kilka dni później usłyszałem hałas w domu. Było późno i wszyscy powinni już spać. Wstałem, żeby sprawdzić i znalazłem Pawła biegającego po domu i wrzucającego rzeczy do torby. Wrzucił do niej całą elektronikę, jaką mógł znaleźć i wszystkie nasze kosztowności. Po tym, jak splądrował moje rzeczy, próbował ukraść więcej rzeczy mamy. Biżuterię, gotówkę, wszystko, co wpadło mu w ręce. Poczułem furię. Złapałem go za ramię i odciągnąłem od komody. Krzyczałem na niego, a on przepraszał i błagał o jeszcze jedną szansę. Powiedział, że potrzebuje pieniędzy tej nocy, inaczej będzie z nim koniec. Nie obchodziło mnie to. Powiedziałem mu, że zadzwonię na policję. Błagał, żebym tego nie robił i mówił, że ludzie, którym jest winien pieniądze, przyjdą po nas, jeśli to zrobię. Prawie mu uwierzyłem, ale sięgnąłem po telefon i mimo wszystko wybrałem numer. Zanim jednak zdążyłem nacisnąć zadzwoń, głos mamy odbił się echem w korytarzu. Użyła całej siły, jaką miała w ciele, żeby kazać nam przestać. Stała tam, ledwo trzymając się na nogach, a jej twarz wykrzywiał ból. Widok jej w takim stanie, świadomość, jak bardzo cierpi, złamał coś we mnie. Musiałem ją chronić. Wezwałem policję. Przyjechali i zabrali Pawła. Gdy go wyprowadzali, patrzył na mnie ze zdradą w oczach. Kiedy Paweł był w areszcie, w domu zrobiło się ciszej. Stan mamy pogarszał się z dnia na dzień. Lekarze powiedzieli, że nic więcej nie mogą zrobić. Widziałem, że trzyma się resztkami sił, a wszystko, co mogłem zrobić, to starać się, aby czuła się jak najbardziej komfortowo. Pewnego popołudnia, gdy siedziałem przy jej łóżku, powiedziała, że chciałaby spędzić ze mną dzień tylko we dwoje. Byłem zaskoczony, biorąc pod uwagę, jak słaba była ostatnio, ale tego dnia wyglądała lepiej. Wyglądała energicznie. Nie widziałem jej takiej od tak dawna. Chciała odwiedzić niektóre z moich ulubionych miejsc z dzieciństwa, których nie odwiedzaliśmy od lat. Zaczęliśmy dzień w starej cukierni w centrum Gdańska, z wytartymi kanapami i dzwonkiem, który dzwonił, gdy wchodziłeś. Ta sama pani, która obsługiwała nas, gdy byłem mały, wciąż stała za ladą. Jej twarz była bardziej pomarszczona, a włosy posiwiały. Podała nam dwie gałki naszych ulubionych smaków. Usiedliśmy w naszej zwykłej loży przy oknie i przez chwilę poczułem się, jakbym znowu miał dziesięć lat, śmiejąc się z mamą, gdy lody spływały po wafelku. Potem pojechaliśmy do parku, w którym bawiłem się jako dziecko. Huśtawki wciąż tam były, ale teraz wydawały się mniejsze. Spacerowaliśmy ścieżką, a gdy mijaliśmy stary plac zabaw, wspomnienia letnich dni pełnych śmiechu i startych kolan wróciły. Po udanym dniu pojechaliśmy do domu, a ja pomogłem jej usiąść w salonie. Wzięła głęboki oddech i powiedziała mi, że ma mi coś do powiedzenia. Powiedziała, że lekarz stwierdził, że rak jest bardziej agresywny niż początkowo sądzili i nie zostało jej wiele czasu. Poczułem, jak serce mi zamiera. Cała radość, którą czułem tego dnia, została ze mnie wyssana. Próbowałem coś powiedzieć, ale słowa nie chciały przejść mi przez gardło. Uścisnęła moją dłoń i powiedziała, że musi mnie o coś ważnego poprosić. Chciała, żebym wybaczył Pawłowi. Wiedziała, co zły ścian obił, ale nie chciała opuszczać tego świata, mając skłóconych synów. Powiedziała, że rozumie, jak bardzo byłem zły i zraniony, ale poprosiła, żebym dla niej spróbował odpuścić i znaleźć sposób, by mu wybaczyć. To było jej ostatnie życzenie. Jedyna rzecz, której pragnęła bardziej niż czegokolwiek innego. Potem poprosiła mnie, żebym wybaczył jej. Za co? Zapytałem, mówiąc jej, że nie zrobiła mi nic złego. Zobaczyłem łzy w jej oczach. Powiedziała, że musi wyznać prawdę o naszym ojcu. Tata odszedł od nas, kiedy miałem pięć lat, a Paweł trzy. Nie rozumiałem, dlaczego odszedł, ale od tamtej pory go nienawidziłem. Wyznała, że nie odszedł od nas, bo nas nie kochał. Odszedł, bo miał poważne kłopoty. Miał problem z hazardem, tak jak Paweł. Wyrzuciła go, żeby chronić nas przed ludźmi, którzy go ścigali. Zapytałem, dlaczego nam nie powiedziała, a ona odparła, że nie chciała, żebyśmy czuli, że wybrał nałóg zamiast nas. Dodała też, że nie chciała nas martwić. Myślała, że jeśli to przed nami ukryje, dorośniemy bez bólu związanego z jego obecnością. A teraz widziała, że się myliła. Ciężar jej słów dotarł do mnie i zdałem sobie sprawę, że Paweł po prostu podążał śladami naszego ojca. Był uwięziony w tym samym cyklu uzależnienia, a mama próbowała nas przed tym chronić, ale było już za późno. Kilka dni później stan zdrowia mamy gwałtownie się pogorszył. Zabrałem ją do szpitala, ale było jasne, że nic więcej nie mogą zrobić. Odeszła spokojnie, ale strata była nie do zniesienia. Na jej pogrzebie stałem przepełniony gniewem i smutkiem. Pawła wypuszczono z aresztu, żeby mógł w nim uczestniczyć, A kiedy go zobaczyłem, wszystkie emocje, które w sobie tłumiłem, wylały się na zewnątrz. Powiedziałem mu, że nie mogę uwierzyć, że jej to zrobił, że okradał naszą umierającą matkę. Paweł wyglądał na pustego w środku, jego oczy były zaszklone. Próbował przepraszać i tłumaczyć, że nauczył się lekcji, ale nie mogłem tego słuchać. To bolało zbyt mocno. Powiedziałem mu, że nigdy więcej nie chcę go widzieć, a jego twarz opadła jeszcze niżej niż wcześniej, ale nie przejąłem się tym. Odwróciłem się od niego i odszedłem. Po pogrzebie postanowiłem na dobre odciąć Pawła od mojego życia. Tygodnie zamieniły się w miesiące, a ja próbowałem iść dalej, ale nie było to łatwe. Za każdym razem, gdy zamykałem oczy, widziałem twarz mamy, wyraz bólu i zdrady, gdy dowiedziała się, co zrobił Paweł. Próbowałem skupić się na czymkolwiek, co odciągnęłoby moje myśli od tego, co się stało. Zacząłem chodzić do terapeuty, mając nadzieję, że pomoże mi to przepracować gniew i ból. Trochę pomogło, ale wciąż była we mnie część, która nie mogła odpuścić tego, co zrobił Paweł. Nie mogłem mu wybaczyć, bez względu na to, jak bardzo chciałem. Ciągle myślałem o tym, co powiedziała mama, o tym, że tata miał ten sam problem i o tym, jak próbowała nas chronić, ale to nie ułatwiało akceptacji tego, co się stało. Paweł kilka razy próbował się ze mną skontaktować. Wysyłał listy z więzienia. Czytałem je, ale nie odpowiadałem. Wiedziałem, że żałuje, ale to nie zmieniało tego, co zrobił. W końcu listy przestały przychodzić. Nie wiedziałem, czy poddał się próbom naprawienia sytuacji, czy zaakceptował fakt, że nie chce mieć z nim nic wspólnego. Pewnego dnia dostałem telefon od dyrektora więzienia, w którym przebywał Paweł. Powiedział mi, że Paweł brał udział w bójce i jest w szpitalu. Rozłączyłem się. Długo siedziałem, wpatrując się w pustkę. Część mnie chciała pędzić do szpitala, żeby sprawdzić, czy z Pawłem wszystko w porządku i upewnić się, że nie jest ciężko ranny. Ale druga część mnie chciała to zignorować i udawać, że nigdy nie dostałem tego telefonu. Ostatecznie nic nie zrobiłem. Nie pojechałem do szpitala ani nie zadzwoniłem, żeby sprawdzić, co z im. Pewnego dnia dostałem kolejny list. Był od Pawła. Prawie go wyrzuciłem bez czytania, ale coś mnie powstrzymało. Otworzyłem go, a w środku była jedna kartka papieru z kilkoma napisanymi słowami. Przepraszam, kocham cię, proszę, wybacz mi. Wpatrywałem się w te słowa przez długi czas. Poczułem gulę w gardle. Złożyłem list i włożyłem go do szuflady. Zdecydowałem, że nadszedł czas, by wybaczyć Pawłowi. Nie dla niego, ale dla siebie. Wziąłem długopis i kartkę papieru z biurka i napisałem do niego list. Brzmiał on: Drogi Pawle, dostałem twój list. Dużo myślałem o tym, co napisałeś i postanowiłem ci wybaczyć, ale to ostatni raz, kiedy ode mnie słyszysz. Muszę iść dalej ze swoim życiem, a to oznacza odpuszczenie przeszłości i odpuszczenie ciebie. Chcę, żebyś wiedział, że ci wybaczyłem i myślę, że mama chciałaby, żebym to zrobił. Prosiła mnie, żebym ci wybaczył i chociaż zajęło mi to tyle czasu, robię to teraz. Mam nadzieję, że ty też znajdziesz sposób, by pójść dalej. Żyć w sposób, który sprawiłby, że mama byłaby dumna. Nie chcę mieć z tobą już nic wspólnego, ale chcę, żebyś wiedział, że otrzymałeś przebaczenie. Mam nadzieję, że znajdziesz w tym trochę spokoju. Trzymaj się, żegnaj. Oparłem się, gdy skończyłem list. To było tak, jakby ciężar spadł mi z ramion. Złożyłem list, włożyłem go do koperty i zaadresowałem do Pawła. Gdy go zaklejałem, wiedziałem, że to koniec naszej wspólnej drogi. Wysłałem list następnego dnia. Potem starałem się nie myśleć o Pawle.